Która ma zaszczyt być dzisiaj gospodarzem uroczystości wręczenia promes w ramach programu Ochrona Zabytków dwa tysiące dwadzieścia pięć dla województwa łódzkiego, przyznanych przez Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Serdecznie witam wszystkich gości, a w szczególności witam panią Bożenę Żelazowską, wiceminister sekretarza stanu w Ministerstwie Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Bardzo mi miło, że jest z nami pan minister Dariusz Klimczak, poseł na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej i minister infrastruktury. Serdecznie witamy, panie ministrze. Jest z nami również pan Marek Mazur, wicewojewoda łódzki. Serdecznie witamy, panie wojewodo. Witamy panią Annę Michalak, wojewódzkiego konserwatora zabytków w Łodzi. Serdecznie witam również Józefa Matysiaka, prezesa Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Witamy, panie prezesie. Szanowni Państwo, jak wspomniałem na wstępie, spotykamy się w Rawie Mazowieckiej przy okazji wręczenia promes w ramach programu Ochrony Zabytków dwa tysiące dwadzieścia pięć dla województwa łódzkiego, przyznanych przez Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego. A skoro jesteśmy w temacie zabytków i historii, pozwolę sobie kilka słów powiedzieć o mieście, w którym Państwo gościcie. Rawa Mazowiecka, a od tysiąc, inaczej, Rawa, a od tysiąc dziewięćset dwudziestego czwartego roku, roku Rawa Mazowiecka jest jednym z najstarszych miast na Mazowszu. Nie posiadamy aktu założycielskiego miasta, ale pierwsze wzmianki o naszym mieście pochodzą z tysiąc trzysta dwudziestego pierwszego roku. Osiemnastowieczne źródło wskazuje też, że Rawa jako miejscowość pojawiała się już w tysiąc sto sześćdziesiątym roku.